Najbardziej w życiu boli mnie to, że odkąd pamiętam, nikogo nie mam. No może przez krótką chwilę, ale wszyscy z czasem okazywali się fałszywi albo odchodzili bez słowa. Mój crush ma mnie teraz głęboko w dupie, a przyjaciółki wiecznie nie mają dla mnie czasu. Okej, rozumiem, że mogą być zajęte, bo przecież nie jesteśmy pępkiem świata, ale mogłyby czasem napisać nawet głupie hej. Ale nie, bo one wolą być blisko siebie, a mnie do studni bez dna i zapomnieć. Oczekują ode mnie prezentów i imprezy na urodziny, podczas gdy ja nie mogę liczyć nawet na głupie życzenia. Przez większość życia nie wychodziłam z domu, tylko chodziłam tam, gdzie musiałam, na przykład do szkoły. Aż teraz nagle moja mama zaczęła wręcz prosić mnie, abym się z kimś spotkała. No i dobra, przez moment to nawet było fajne. Wszyscy znajomi ze szkoły, których spotykałam, bardzo się cieszyli i mówili wpadaj częściej albo jak zajebiście cię widzieć i inne tego typu rzeczy. Ale gdy nagle nigdzie nie chodziłam, to nikt nawet nie napisał. Ludzie wysługują się mną, żeby się wyżalić albo poprosić o pomoc w na przykład lekcjach. Albo po to, żeby pogadać, gdy wszyscy inni mają ich dość, albo nie mają dla nich czasu. Nie potrafię się też dogadać z moimi rodzicami, mimo że kiedyś zrozumieliśmy się bez słów. Przykro mi z tego powodu, bo czuję się jak śmieć, wyrzutek i uważam, że dla nikogo nie jestem ważna. Nawet mojemu crushowi, który był we mnie zakochany przez prawie 2 lata, nagle się coś odwidziało i stwierdził, że jednak mnie nie lubi. Napisałam do niego dzisiaj i zachowywał się, jakby miał do mnie jakieś pretensje. Nie wiadomo o co. I miał mnie totalnie w dupie. Co ja robię przez całe życie nie tak, że wszyscy odchodzą. Tak to mówią, że jestem taka super i w ogóle, a później zapominają o mnie. Mimo że z biegiem lat coraz bardziej się do tego przyzwyczajam, to nadal czuję pustkę w sercu. Przez jakiś czas mój crush był dla mnie najważniejszy i ja dla niego podobno też, ale teraz wszystko się psuje, a ja nie potrafię temu podołać, dlatego często mówię, że nie lubię ludzi. Po co tutaj napisałam? A no tak, bo przecież nie mam o tym z kim porozmawiać. I dlatego się powoli zamykam. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.